Czy wiesz, dlaczego Feniks zasiada po prawicy cesarza? Pełni rolę jego obrońcy, jego strażnika. Jest uosobieniem piękna i siły. Twoje zadanie to przysporzyć chwały rodzinie. Czy potrafisz mu sprostać?
Słuchajcie, ludzie! Nasz kraj zaatakowali najeźdźcy z północy.
Ich przywódca nazywa się Borikan.
U jego boku walczy wiedźma.
Nie brać jeńców!
Na mocy edyktu jego cesarskiej mości każda rodzina musi oddać jednego syna pod broń. Czemu się zgłaszasz?
Nie mam syna, tylko dwie córki. Będę walczył.
Musimy być silne. Z tej wojny ojciec już nie wróci.
Wierność, odwaga, honor. Mam obowiązek bronić moich bliskich.
Przodkowie moi, proszę, miejcie ją w opiece.
Jak się nazywasz, żołnierzu?
Hua Jun, panie generale, syn Hua Zhou.
Zrobię z was mężczyzn i obiecuję, że będzie bolało.
Zamknąć wrota!
Nie brak ci woli walki, ale nie umiesz rozwinąć skrzydeł.
Kiedy dowiedzą się, kim jesteś, nie będą mieli dla ciebie litości.
Jestem Hua Mulan. Przysporzę chwały nam wszystkim.
Mulan.